Piętnaście. Śmierdzący głos w internecie. Zapraszamy.
Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście i mamy dzisiaj obornika. Ze mną grają dwie osoby, Miki
Witamy.
i Kaziu.
<laughs> Witamy.
<laughs>
Siemka.
Miki zawsze lubi mówić w, w liczbie mnogiej. Ja jestem na dachu, przeteleportowany,
Tak. A ja już powoli sobie wyjeżdżam, bo nie ma na co czekać chyba, tak?
a ja, a ja będę skakał w kupę. O, skoczyłem. Dobra, pewnie tam już będę miał sto procent. Zgadłem, sto procent. I lecim.
Oczywiście mapa jaka?
Holzhausen. Ogólnie,
Jedźcie, ja za wami czekam już.
ogólnie pełna nazwa to Holzhausen Frost Landwirtschafts. Co nie? Dobrze mówię?
Nie wiem.
Powinno być bynajmniej.
N- nie wnika.
Możliwe.
<laughs> Miki ruszył.
Nie znam się na tym.
Idę w tym języku.
Miki ruszył z buta. Miki, zaprezentuj, czym w ogóle jeździsz, bo jeździsz takim dość...
Tak. Zapre-, zaprezentuję, otóż jeżdżę ciągnikiem, który się nazywa Case Magnum trzysta osiemdziesiąt i rozrzutnik, którego nazwę nie umiem wymówić, Strauchmann?
Stroutman.
No, ja tam nie wiem, ja tam się nie znam, ja tam na niemiecki nie chodziłem.
A ja chodziłem, a dobre jest.
Yy, tutaj to jest bardzo fajny zestaw, w sensie no wydajny, ups. W sensie jest to zestaw, możesz patrzę, tu ładnie ominąłem.
Ups, dobrze, nie, nie patrzyłem się na ciebie. Oczami. Oczami. <laughs>
Wydajny, lecz jednak boli mnie bardzo to, że nie ma na tej mapie obornika V dwa.
O, no ale ogólnie chyba jeszcze nie do tej...
Jest.
Jest już chyba, no.
Jest.
Jest już?
Tak mi się wydaje.
Obornik V dwa, mod sieczki. Powychodzi...
Gnojowica.
Gnojowica, tak jest. Powychodziło wszystko.
To grubo.
Ale ta mapa jeszcze wtedy wyszła przed tym chyba, nie? Ale i tak.
No i super. Dużo zostało na, na tych?
Ale nie powiem. Ja, ja robię gdzieś tak półtorej kółka zrobię maksymalnie, bo już mam czterdzieści procent.
Dużo masz. A Dośko?
Zaraz ci powiem, bo muszę chudy włączyć. Ja mam sześćdziesiąt cztery procent, więc jeszcze troszeczkę.
A dobra.
Ogólnie są piękne animacje w tym moim rozrzutniku.
No ja, moje, u mnie to też pewnie.
Nie powiem, te animacje są cudne. Jeszcze jakby taki obornik V dwa był, to w ogóle by było pięknie. Puścisz mnie, czy puścisz się?
Leć, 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 leć.
To jest coś pięknego ta animacja.
Ale ślicznie widzieliście, jak mu wypluło, to aż coś bajecznego w ogóle.
Nie no, zakocham się w tych animacjach gnoju, no. <laughs>
Jeszcze naprawdę. Manura V dwa i ogień.
Bez kitu, nie?
Ja sobie, ja sobie jeżdżę y, rozrzutnikiem
Ale
Adam, spójrz swoją lewą.
Ursusa. No grubo.
Na słup pusto.
Myślę.
obornik Ursusa też, bo fajny model ogólnie jest.
No.
Taki te, te, też dosyć taki, no, przyjemny. <laughs> E, już dziesięć procent.
Miki, ile?
Już tam powoli będę jechał.
Ja myślę, że Kaziu, Kaziu tutaj na krowie jeździ, dlatego chcę, żebym spojrzał w lewo, a on tutaj, a on tutaj stoi sobie i ogląda nas.
Dojadę. Hm. Rodeo.
Przerwę ma w pracy. Możesz sobie tam jakąś bułeczkę wszamać czy coś.
Półeczka.
No, szczególnie przy gnoju, jak.
Dzięki za pozwolenie, nie?
<laughs> Ale przyjechać nie każdy przy gnoju akurat jeździ. <laughs> Możesz sobie właśnie tu przy krówkach. Przy krówkach bardzo miło się je.
Dobra. Ja już mykam.
Ja opcjonuję, że tu zrobię fulla.
Adam, narzekałeś u mnie na lagi. Ja też mam lagi. Żeby ci nie było smutno.
Oj tam, oj. Oj tam, oj tam, no przecież...
Ale nie, da się przeżyć.
Każdy musi mieć swoje lagi.
<laughs> Każdy musi mieć swojego laga, tak?
Zgadza się. Niestety. Lag to podstawa.
Kaziu, może podjadę z drugiej strony i ci rozłożę burtę, czy nie?
No. Nie, spoko, spoko.
Bo tym rozrzutniku można, wiesz, burty. Do przodu jeszcze dać, do tyłu, czy...
O, patrzcie, mi też się skończyło, nawet nie zauważyłem.
Stój, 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 jest elegancko.
Mi też się skończyło wszystko. Muszę sobie włączyć chudy, zobaczyć jak tam ciekawostka. Mamy trochę kasy, możemy zaszaleć, panowie, po gnoju. <laughs> Po gnoju możemy zrobić tam orkę na pewno.
Myślałem o stralibację.
Ostra libas jest swoją drogą. Przetransportujesz mnie, Kaziu, znowu na moje miejsce badawcze? Dzięki. O, niestety nie przeskoczył. Lich, lichy w skokach jest ten mój gościu.
Mm.
O, jaki ładny transporter. Nie, no po prostu bajecznie to jest. Mam na was oko. Big Brother normalnie. Gruba wersja Big Brothera. Na śmierdząco.
Przez ciebie musiałem podjechać blisko pod ścianę.
Czemu, czemu akurat Big Brother?
To jest... No tak jakoś mi się przypomniało.
A jak tam będę miał sto procent, to powiedzcie.
Ale cię buja.
A ja wiem, kiedy ty będziesz miał.
Wy, wy też to widzicie, jak buja case'em ogólnie?
Jeszcze. No.
Tak.
Trochę to lipne jest.
No trochę takie mm, mało realne. Tak bardzo bujać. Przyczepą może bujać, ale nie. Znaczy rozrzutnikiem. A tak pełna wersja twojej pięknej przyczepy do Strautmann yy, Stroil Blitz yy, P S trzy tysiące czterysta jeden. Tak. Woli jasności, co nie, Miki?
Co?
Tak się nazywa pełna wersja twojego rozrzutnika.
Jak?
Nie chce mi się drugi raz czytać, bo to łamie język. <laughs>
<laughs>
I to cholernie łamie język. Wolę nazwę Ursus. Albo Libeher.
Ale mnie coś pomogło. Jeszcze poprawimy raz. Ale ciężko się.
Ale męczy, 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 kop, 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 kop. Ach, dobra, wykopał. Nie ładnie w ogóle. Realistyka.
Jeszcze dopiero pięćdziesiąt procent mam jak coś.
Ta.
No.
No, tu dużo. Ja nie wiem, ile łopat tu przywaliłem. Chyba z dziewięć albo osiem poszło. To jest największe, to jest megaśna, ale do case'a się nadaje. Fajnie to tak się gibie, ale tylko jak Kaziu wrzuca łobornik to.
No bo to wiesz, rzuca obory, no to tak miota nim, tak?
Ale dobrze. Całym ciągnikiem. Całym.
Adam, to ci mikrofon przez chwilę tak.
Szumi nadal?
Przyharczał.
Nadal harczy, czy...
Nie, nie, nie.
No. Nie, no niekiedy jakieś harcz, harcznięcie należy się każdemu, nawet rzeczy martwej, co nie? <laughs>
No.
Adam, daj mi tysiąc dolarów.
Pewnie chcesz sobie kupić piłę.
Nie. Skąd ten pomysł w ogóle?
Ale nie mogę ci dać tysiąca dolarów, bo nie mam przelicznika w dolary.
Euro.
<laughs> Tysiąc euro to jest za dużo.
Dobra, Kaziu.
Idziemy stąd. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ja już tu się prze przerzucam.
No to plec.
Jak on nie chce nam płacić za robotę, to...
Bez kitu, nie? Jeszcze taką śmierdzącą.
Nie no, takie coś to ja już wam po wizji zapłacę.
Ta! Nie wierz ta mu ludzie w to.
Mhm.
O Jezus. Aż glebu.
Krowa Daśko masz za mało.
Ogólnie Adam, tutaj to ja na raz to wezmę już, nie?
To tam e, pojedziemy, może jakieś obok pole będzie. Luknij tam, jak skończysz. Które pole jeszcze można
Bo nie wiem, dlatego tak, tak Adam, ja tylko mówię, że...
mm, zawalić. Dobrze, dobrze, Mikusiu. Ja nie mówię, bardzo się cieszę, że jesteś tak bardzo wydajny w pracy. Pochwalę cię i na pewno zauważę to podczas wynagrodzenia.
O nie, nie, dziękuję.
<laughs> Chociaż i tak...
Czuję się taki różny. A może walniemy na to od razu tutaj przy tym?
Przy czym?
Na tą kukurydzę, co to była? Na osiemnastkę.
osiemnaście. Możemy, możemy. Bardzo mądre rozwiązanie. Też to by... Uwzględnię, też to uwzględnię podczas wypłaty.
Widzisz, jestem tak... No ja myślę, za pomysłowość.
W następnym let's playu dam ci tą cholerną piłę. <laughs>
Yes!
Już? Reszta?
Kurde, har harować tyle let's play na jedną piłę, no kurde.
Tak, bo już...
No poczekaj, Adam, jeszcze zobaczę, może trochę wejdzie.
Nie, dobra, nie, szkoda. Szkoda męczyć.
Dobra.
Ty, Adam, zobacz co zrobiłem. Ono.
Czekaj, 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 czekaj. Wysiądę. No i...
Twardy ten obornik.
Twardy obornik.
Przebił się przez płytę. Jezusie Maryjo. Nie no, Kaziu to nawet driftuje na gnoju, no. <laughs> Poszedł.
Ty no, ale jakaś buba tu musi być.
Poszedł na kółko. Och, wyrwał ją. Ale nie, no jaki, jaki widok.
Ja nie wiem, czym, nie wiem czym ty tak robisz.
Ja wyłączę chudy, bo to jest taki widok, że... Nie, ja muszę zrobić fotę. To jest coś pięknego.
Adam fotograf.
To jest coś pięknego. Jak widzicie to, to Jezu, ale on...
W ogóle ludzie, weźcie, pociśnijcie Adamowi, żeby założył w końcu swojego Facebooka.
O no.
Po co mamy fanpage'a?
Żebyś miał coś swojego w końcu, a nie... Znaczy, nie pod takim względem, w sensie, tylko pod takim względem, no żebyś miał takiego, wiesz...
No, czyli P C.
Takiego, wiesz?
Takiego, wiesz.
Miejsce do uwielbienia cię, o.
Dokładnie, żeby ludzie ci mogli spamować okej, żebyś im dał i tak dalej.
I po prostu chcecie mnie zespamować, a to trzeba było tak od razu.
Czemu, czemu, czemu ty się opierdzielasz?
Bo może lubię.
Bo co, bo szef?
Pewnie.
A Kaziu leci.
Ogólnie to mi to już nie starszy. Kaziu, weź tam poczekaj i polecisz tą moją stroną może, co?
No.
Czy tam, jak tam poleciałeś?
No, na wprost ciebie.
To dobrze.
Damy radę.
Adasiu, wsiadasz?
Oczywiście, bardzo chętnie.
Ja momentami steruję rzutnikiem samym. <laughs> Beka.
Łano jeszcze mnie śmiergnął gnojem.
<laughs> Oj, tam jeden placek też we w te. <laughs>
Oj tam, oj tam.
Nie ma się co przeżywać.
Fajnie ta klapa się tu otwiera w tym Ursusie.
No, zaskakujące.
Fajny mechanizm taki.
Sobie zacznę, jakby to powiedzieć.
O, chyba się skończyło.
Fajnie słychać, jak obornik chlapie o naczepę. Ten o...
Chlapie.
Chlapie.
No człowieku, słuchaj, takie łup, łup, chlop, chlop, chlop.
Łubu dubu, łubu dubu, jebać łubu.
Jebać.
<laughs> No to grubo słychać tak ogólnie.
Ej, chyba mnie starczy tego obornika na mój rozrzutnik.
Ej. No właśnie.
No to nie, no to przecież.
Adam, za mało krów masz.
Tak, krów, to nie było od krów.
Ja nie, bo krów. Moje krowy są bardzo wydajne. Tak srają po krzakach, że... <laughs>
Adam potem chodzi z widłami, zbiera z łąki i na płytę tam.
I, i, i na manituchę kładzie i na płytę przywodzi.
Ech.
A jak? Wiesz, ile ja ostatnio się z widłami nachodziłem?
Nie.
Boże święty.
Tu jeszcze dwie łyżki zostały gdzieś.
No tak akurat. Tak będziemy kończyć powoli, bo to żmudne grzebanie w gównie, więc...
<laughs>
<laughs> Jeszcze powie, Kaziu powie, że w ogóle wykorzystuje go do spraw gównianych i potem nie będzie chciał grać.
Słuchaj, akurat w tym...
O!
Znów go wy... Aż ja, zau... Aż ja zauważyłem, że go wybiło do góry. <laughs>
Ja.
Ja, ja łyżkę opuściłem tylko na ziemię. Pa.
Ten <laughs> śpiech w ogóle Mikiego, to już było wiadomo, że coś ciekawego się dzieje. A ja już mam niestety pustkę już, więc ja już sobie zjeżdżam.
Co, Kaziu, ostatnia?
Chyba. Jeszcze raz przejadę dla pewności. No tu nie mam stu procent, ale...
Dobra. Przejedź, zobacz.
Jak komiot. Patrz Adam, żeby nie było, jadę delikatnie, patrz. Już patrz, prosto, nie ma nic.
Nie no, przecież wi- wiadomo, wiadomo. Czyściutko, też to uwzględnię podczas wypłaty. <laughs> zero procent.
E!
<laughs> Dobra, Miki. Yy, ciebie już uwzględniłem, Kaziu też musi być uwzględniony, proszę cię, no jakaś hierar- hierarchia wartości musi być.
A ja nie mówię, że nie.
No, dobra. To chyba tyle na ten temat w tym let's playu. Kolejny będzie orka właśnie tych gównianych rzeczy na polu.
Niestety.
Niestety. Może wtedy zagramy z widzami, weźmiemy tak...
Siadaj, Adaśko, wyniesę cię do góry.
Na bagażnik.
Ty właśnie, przeja- yy, przewieziesz mnie w ogóle w tym? Jedź. Do przodu. No nie.
Nie, wylatujesz.
Ale do góry, ale do góry fajnie.
Wydatkuję.
Zobacz, jak naj, najwyżej mnie możesz podnieść.
No wysoko mogę, tylko tak, żebyś nie spadł. Pilnuj. Musisz zejść bardziej do środka łyżki.
Ej, jak się Adam przyjdzie rachunek za ścinanie słupków drogowych, to sorry.
Nie, spoko, spoko. Nie ma, nie ma problemu.
Dobra. Już tyle, czy jeszcze? Jeszcze. Już.
Co?
O, i teraz w tym momencie, w tym momencie na pięknym widoku Mikiego możemy zakończyć tego let's playa.
Dobra, rzucę nie tam.
Ojej.
Bardzo ładnie to było widać. Więc dziękuję i do następnego. Pa, pa!
Na razie.
Na razie.